Did. You may now enter the Flipendo Challenge to practice the spell. Follow me, Mr. Potter.
Follow me, follow me. Dobrze, dobrze. Tak. Tutaj chyba znowu będzie taka misja jak w więzieniu Azkabanie. Zbieraj gwiazdki, znajdź trzy ukryte skrzynie.
Hold down the mouse button to aim the Flipendo spell. Release the button to cast the spell. Try it on that barrel.
No, a przynajmniej jest z nami. Flipendo. Tak to wymawia, tak trochę dziwacznie, ale cóż. No, tutaj mamy jakieś przejście. A nie, tam musimy iść właśnie. A ten doktorek idzie? Nie. No cóż. Sorry za takie powolne jakby poruszanie, ale z tym nic nie mogę zrobić, gdyż szybkość myszy. No mogę to niby zwiększyć, ale to nic nie da. Szczerze mówiąc, bo tu już po prostu tak jest, trochę powalone. Chyba tu nic nie zrobimy, więc pójdzie... O, tutaj musimy znowu Flipendo użyć.
Cast your Flipendo spell at the switch on the wall to open the door.
Dobrze, dobrze.
Flipendo affects all sorts of things, such as this cauldron. Knock it over, Mr. Potter.
O, fasolki, super, fajnie. Do tyłu i musimy właśnie tutaj jeszcze na ten punkcik rzucić czar. Fajny symbol. No nic. Tutaj mamy gwiazdkę właśnie. Zamiast tarcz mamy gwiazdkę. Jeszcze dwie gwiazdki, bo trzy trzeba było znaleźć. Tam już drugą widzę i trzeciej nie widzę.
Well done. Now, go on and collect your challenge stars. I'll meet you further on.
Tamtędy nie przejdziemy, więc musimy się znowu... Chyba tutaj, mam nadzieję, że... No dobrze. Bo wyglądało tak, jakbym musiał punkt kontrolny wczytać albo coś, bo spadłem. Więc jeszcze jedna gwiazdka.
Hello, Harry Potter. I am nearly Headless Nick, the Gryffindor House ghost. Now, this is a save game book. When you touch it, your game will automatically be saved. The game will restart from this point if you faint. You can also load a saved game from the main menu. Goodbye.
Okej, do widzenia, super. No, mamy zapisane, fajnie. Mamy jeszcze jeden przełącznik. Tak na godzinkę luknąłem, także sorry. A to raczej nie przeszkadza. Także chodźmy dalej.
Flipendo!
Kociołek, tam kociołek. Tam już nie dosięgniemy. O, dosięgniemy, fajnie. Ale tam już nie dosięgniemy. Jeszcze jeden. To tam jest gwiazdeczka, fajnie. O, jeszcze sobie tego nie weźmiemy, tylko pozbieramy ten. A, tutaj do niego, więc wrócimy się już. Dobra. No. I tutaj zapewne już będzie koniec, gdyż już mamy wszystkie gwiazdki. Tak jest zawsze.
Cast your Flipendo spell on this block to knock it out of the way.
Chociaż może nie. Flipendo. Tego czaru już wam mogę powiedzieć, że na pewno go w filmie nie było. Chyba, tak mi się wydaje, że go nie było. W kamieniu filozoficznym. Nie, nie było go. Niech będzie, że go nie było. Zaraz zacznę gadać o tym i... No dobra, już w takim razie. Dywan taki trochę dziwny jest. No i to już jest szkoła. Nie, no dobra. To jest dalej test. Tu mamy wodę chyba, no właśnie. Nie dosięgniemy. Fajnie skoczył.
No nic, tam mamy gwiazdkę. Tylko... Aha, to nie tędy, dobra. Tylko tędy chyba. Złapiesz się, złapiesz, dobra. O, jeszcze jedna. Coś tam o trzech było, to nie wiem. Trzy to chyba było... Coś o kufrach było, ale nie wiem. O, w takim razie chyba... O, tutaj, dobra. Jak wyskakuje, że ktoś gra, to wam raczej przeszkadzać nie powinno, bo... No nic, dobra. Filipendo, tak właśnie. Ale że... Aj. Myślałem, że się podciągnie, ale cóż. Mogłem w sumie cięcie zrobić, ale już mi się nie chce, szczerze mówiąc. No nie no, zapomniałem, że to jest trochę starsza gra i tutaj takie możliwości mogą być właśnie takie niedostępne. No jak jeszcze ta gwiazdka nawet tam jest. No cóż. Mówi się trudno. Spróbujemy jeszcze raz po prostu. Wejdziemy, wejdziemy, dobra. Cały czas jakieś syreny jeżdżą, Boże. No właśnie, pewnie słyszycie teraz, ale... No nic na to nie poradzę niestety. Że ktoś kogoś zabił. <laughs> Nie no, dobra. To się rusza? Dobra, teraz zaczekam. No, zamknęło się. Tam było chyba jeszcze jakieś przejście, ale już trudno. O, dobra. Boję się, że zginę, ale trudno. Myślałem, że bardziej w lewo pójdzie, ale... O, gwiazdka, dobra. Tam jakaś woda jest albo coś, nie wiem. Zaczarowane zresztą. Wydawało się, że ten skok taki duży był. Dobra, skok. <clears throat> Tam jakiś śmiech, no cóż, dobra. Tu zaś Flipendo mamy. O, nie, dobra. Musimy to jednak z tamtego kamienia wrzucić ten czar, więc tu się nie uda. Ciekawe obracanie kamery. Nie wiem, czy tam jest coś warte tego, więc... A nie, no, w sumie wejdziemy tam już. Nie będę na razie speedruna robił, bo nie znam tej gry, więc postaram się zebrać większość rzeczy. Dobra. No tam 25 musieliśmy im oddać. Ale za kartę, więc przynajmniej nie za darmo. Dobra, tam możemy czar rzucić. Który daje, że to się przesuwa. O, i tam już mamy drzwi, jak widzimy, więc pewnie koniec będzie. Myślę, że po tym etapie już sobie na razie zakończę. Obejrzę, jak to wszystko wyszło itp. I tym podobne. No właśnie, tak. O, no, fajnie, tak. No, ale tutaj byliśmy na początku chyba. Szybko się zapisuje dosyć, bo w więzieniu Azkabanu się wolniej zapisywało.
This is a gnome, Mr. Potter. They like to pester young wizards. Knock him on his backside to complete the challenge. They move quickly and can be quite a nuisance.
Tak, musimy go na plecy przewrócić. Jeszcze nas goni, no fajnie. No fasolki gubimy, ty kurde. Sorry za wyrażenie. Ale no weźcie, no. Moje. O, drzwi się otworzyły. Bardzo fajnie. Nie wiem, czy chyba dwie straciliśmy albo coś, bo mieliśmy chyba troszkę więcej.
Congratulations, Mr. Potter. You completed the challenge. You collected all the challenge stars. 20 points for Gryffindor. Now, hurry on to broomstick practice.
Back in their Gryffindor common room, Harry, Ron and Hermione talked about their exciting first days at Hogwarts. There was much talk about the break-in at Gringotts Wizard Bank, but there was little time to dwell on this, since Harry and his friends were expected at their flying lesson with Madame Hooch.
No, nawet nie przeczytałem. No cóż.
I am your instructor, Madam Hooch. For your first lesson, you will fly through these magic rings.
Pani Hooch, właśnie.
Control your broom with the direction keys. The speed up and slow down keys adjust your flight speed. Ready, Potter? On my whistle, then.
O Jezus Maria. Jesus, Boże.
Well done, Mr. Potter.
Ja zmieniłem klawiszologię, a jeszcze piszę tą starą. No cóż, stara gierka, jak już mówiłem.
Now let's see how you do with smaller rings.
Cóż, jakoś to idzie. Nie wiem, czy zdążymy.
Gently, gently.
Wiem, że ten etap też był właśnie na PSX-ie. Aha, a tu zaś jest ten. Nie no, będziemy musieli ponownie jednak, bo już nie zdążymy.
Always keep an eye on the next hoop. Let's add a bit of height.
Tak. Jeszcze tak wspomnę, że ta pani Hooch, ona jest tylko w pierwszej części Harry'ego Pottera, w filmie jak i grze, gdyż potem już jej nie ma. Nie było powodu, jak pamiętam. A, już to skróciłem.